Siemano moi drodzy, witajcie. Jak widzicie, dzisiaj mamy piękną zimową pogodę. Słońce ładnie świeci, śniegu napadało minus dwadzieścia, a nawet dwadzieścia jeden stopni. Dlatego postanowiłem zobaczyć, czy romet w ogóle zapali. Chciałem go ogólnie przepalić, ale jestem ciekaw, czy odpali, czy ma chęci do życia. Miejmy nadzieję, że tak. A myślę, że warto skorzystać z okazji, bo nie wiadomo, kiedy jeszcze się trafi szansa, że będzie taki mróz i śnieg. Dawno takich mrozów nie było. No miejmy nadzieję, że zapali. Ja jeszcze muszę tylko założyć tłumik, bo kupiłem nowy, a go nie zdążyłem założyć, ale założymy go tak na szybko, żeby się tylko przejechać. Także zobaczymy, co z tego będzie. O. Śniegu mamy pełno, dlatego jakąś rundkę na pewno zrobimy. Tam nigdzie nie będziemy wjeżdżać w żaden teren, no bo wiadomo, no to nie jest kurde w teren, się nie nadaje. Ale gdzieś tak po śniegu, oczywiście jeżeli zapali. Także idę założyć wydech i zobaczymy, czy zapali. Ale będzie wydeszek. O, zobaczcie, tu takie małe porównanie, czemu kupiłem nowy wydech. Stary, jakiś polepiony. Nówka sztuka, kurde, baja, nie to co stary, jakiś tam polepiony. Tu jest porządna firma, montujemy go. Wydeszek został założony na drucik, ale to tak tylko na szybko, bo tu bym musiał powiercić dziurę, jeszcze to porobić, jakoś popatentować. A teraz nie mam na to czasu, chcę się tylko tym przejechać. Ale ogólnie wydeszek stabilnie się trzyma, nie powinien odlecieć. Także możemy zobaczyć, czy zapali. I uwaga, próba. Jak widać, romecik ładnie pyka. Romecik ładnie pyka. Nie myślałem, że tak szybko zapali, ale to bardzo dobrze. Niech się troszkę rozgrzeje. Dobra, bryka pali, zobaczmy, czy ujedziemy po tym lodzie, kurde. Bo tu lód jest normalnie.
Także jak widać, romecik przepalony. Odpalił bez problemu, minus dwadzieścia, tak jak myślałem. Myślę, że za czasów świetności to on nie takie zimy przeżywał, minus trzydzieści, pół metra śniegu i na pewno też jeździł. Także dlaczego teraz miałby nie odpalić? Jeszcze bym musiał trochę przy nim zapłon wyregulować, bo według mnie nie wkręca się dobrze na obroty. Tu wiadomo, jeszcze jakieś pierdoły, widzę, że od wibracji się tablica tam odkręca. Yy, lampy bym musiał podłączyć. W ogóle całą instalację popodpinać. Tu widzę też, że błotnik się odkręcał od wibracji, śrubki się odkręcają. Fotel, tak jak mówiłem, do obszycia, no i wiadomo, jakieś tam naklejki. Na dzisiaj to już wszystko. Zapraszam wszystkich do subskrypcji kanału oraz do zostawienia łapki w górę i komentarza, a ja lecę odstawić komarka do garażu, także trzymajcie się i cześć!